Witam wszystkich. Temat dziś, tematem dzisiejszej lekcji jest dyfrakcja fal mechanicznych. Zwykle ten temat omawiam tuż po definicji zjawiska interferencji, ale chciałem, żeby było troszkę więcej zadań i dlatego opuściłem chwilowo dyfrakcję, ale musimy do niej teraz, teraz wrócić. A więc dyfrakcja to jest zjawisko ugięcia fali. Okazuje się, że nie zawsze fale rozchodzą się prostoliniowo i w pewnych warunkach mamy do, do czynienia z ugięciem. I w, obserwując, obserwując zachowanie fal, Huygens doszedł do, sformułował pewną zasadę, która nie jest jakimś prawem fizycznym, ale pozwala w wielu sytuacjach przewidzieć zachowanie fali przy przechodzeniu obok różnych przeszkód. No i są różne sformułowania tej zasady. Tu podam jedną z nich, więc tu przeczytam, bo piszę bardzo niewyraźnie. Każdy punkt ośrodka, do którego dotarło czoło fali, można uznać za źródło nowej fali kulistej. Czasem się nazywa tą falę elementarną. Wypadkowo, wypadkową powierzchnię falową tworzy powierzchnia styczna do wszystkich fal cząstkowych i ją właśnie obserwuje się w ośrodku. No, zaraz to zastosujemy, to będzie to może bardziej zrozumiałe. I od razu przejdziemy do wyprowadzenia prawa odbicia. Więc mamy w tym miejscu powierzchnię falową, a te linie to, to są promienie fali, pokazują kierunek ruchu fali, więc tu powinienem przy tej prędkości, przy jednej i przy drugiej symbol wektora zapisać, ale nie zrobiłem to, ponieważ musiałbym wtedy oznaczyć te, te wektory z innymi indeksami, no bo te wektory nie są takie same, ale ich wartości są takie same. Ale co tu jeszcze mamy? To jest granica dwóch ośrodków materialnych. To jest, to jest jeden ośrodek, a to jest inny ośrodek. I w tych dwóch ośrodkach fala porusza się z różną prędkością. I okazuje się, że na granicy tych dwóch, dwóch ośrodków zachodzą dwa zjawiska, dwa zjawiska. Zjawisko odbicia i zjawisko, zjawisko załamania. Więc my omówimy najpierw zjawisko odbicia. I będziemy korzystali właśnie z tej zasady Huygensa, która y, pozwala przewidywać zachowanie fali. Znaczy my właściwie znamy prawo, prawo odbicia.
No ale będziemy udawali, że dopiero, dopiero go poznajemy, ale właściwie może nawet jeżeli znamy, to pierwszy raz to, to prawo wyprowadzimy. Więc powierzchnia falowa z prędkością v zbliża się do granicy ośrodków, czyli ta powierzchnia przesuwa się. W pewnym momencie ta powierzchnia jest w tym miejscu i jej tej skrajny punkt dotarł do punktu A. No i zgodnie, o, i potem oczywiście te kolejne punkty będą docierały do tej granicy ośrodków i każdy punkt, do którego ta fala do, dotrze, staje się źródłem nowej fali elementarnej. No i, ale my rozpatrzmy y, tą falę elementarną, która właśnie w tym momencie powstała w punkcie A. No, część tej fali przenika do drugiego ośrodka, ale tym się zajmiemy za chwileczkę, a część y, pozostaje w tym ośrodku, czyli rozchodzi się z punktu A fala kulista. Fala kulista, coraz dalej, coraz dalej. W I w czasie, gdy drugi, drugi koniec tej, tej fali, czy ten koniec, yy, z punktu C, no jeszcze sekundę, jak fala ta dotarła do punktu A, to ten koniec fali dotarł do punktu C. I teraz w tym punkcie powstała fala elementarna i w czasie, w którym fala z punktu C dotarła do punktu B, czy przebyła drogę C B o takiej długości, to fala z punktu A, która w tym samym czasie się poruszała i z tą samą prędkością w tym ośrodku, przebyła taką samą drogę, ale jest to fala kulista, więc z tego punktu tu w cyrkiel wbijamy i no, gdzie jest tu cyrkiel? No, mogę pokazać cyrkiel, może tak od, odmierzamy. Odmierzamy odległość od punktu C cyrklem do punktu B, o tą odległość. Następnie wbijamy cyrkiel w punkt A i rysujemy tu o fragment okręgu. To mógłbym więcej narysować, ale tylko tyle potrzebuję. I tu, tu, tu ta linia taka, ten łuk, który tu widzicie, tak może nie wiem dokładnie, dość krótki, ale da się zauważyć, to to jest fragment tej fali elementarnej, która dotarła między nimi do punktu D w czasie, gdy fala z punktu C dotarła z, z punktu C dotarła do punktu B. Czy jak fala z punktu C dotarła do punktu B, to fala z punktu A dotarła aż dotąd, więc między innymi do punktu D. A czym jest punkt D, zaraz to się okaże.
No i teraz co? Fala elementarna, która tu powstała, jest już o tu, na te, już dotarła do tego miejsca, między innymi do punktu D, a punkt B stał się źródłem nowej fali elementarnej, ale promień tej, tego, tej fali kulistej jest równy zero chwilowo, no bo dopiero tu dotarła. No i teraz rysujemy styczną do tych dwóch fal elementarnych, czyli do fali tej, którą tu narysowałem, do tej powierzchni falowej i do tej powierzchni falowej o promieniu równym zero, czy właściwie do tego punktu styczną. Więc rysujemy styczną do tej fali elementarnej i w, w punkcie D ta styczna dotyka do tej fali elementarnej, która powstała w, w punkcie A. No jak teraz y, połączymy ten punkt D z punktem A, no to tu mamy fragment okręgu, a tu jest styczna do okręgu, to styczna do okręgu jest prostopadła do promienia. Ten odcinek A D to jest promień tego okręgu, który tu rysowaliśmy. Czyli kąt między tą styczną a między odcinkiem A D jest kątem prostym. Tak samo jak kąt tu w, w o wierzchołku w punkcie C też jest kątem prostym. I dalej fala porusza się, to jest ta nowa powierzchnia falowa, i fala zawsze porusza się prostopadle do powierzchni falowej, więc porusza się w tym kierunku. Czyli prosto, to są promienie fali pokazujące kierunek ruchu, czyli prostopadle do, kierunku, do powierzchni falowej tej B D porusza się fala, czyli wzdłuż tej, tej prostej A, A D i dalej jeszcze. Czyli w tym kierunku. Z, ta, z tą samą prędkością, bo nadal pozostaje w tym samym ośrodku. No i os, mamy te kilka punktów, czyli A, B, C, D. Narysujmy tu prost, linię prostopadłą do granicy ośrodku, tą, tą linię przerywaną i tu linię przerywaną. My, to, tę linię nazywa się i w matematyce, i w fizyce normalną do tej powierzchni. To jest, to czyli ta linia to jest normalna, czyli prostopadłą nazywają normalną. No, z punktu widzenia uczniów pewnie to jest dziwactwo, no ale, ale takie, takie nazewnictwo funkcjonuje, czyli, czyli to jest normalna do powierzchni. Prostopadła do powierzchni to jest inaczej linia normalna do powierzchni. I kąt między kierunkiem ruchu fali a tą normalną do powierzchni jest kątem padania. Yy, Teraz kąt między tą kierunkiem ruchu fali, to jest oczywiście między kierunkiem fali padającej, a tu kąt między kierunkiem, między normalną do powierzchni, do tej granicy ośrodków i kierunkiem ruchu fali odbitej, to jest kąt odbicia.
I te, te kąty, kąt alfa i kąt beta, możemy znaleźć tych, w tych trójkątach A C B i A D B. Kąt alfa znajdujemy tu, kąt C A B to też jest kąt alfa. No, możemy skorzystać, znaczy możemy z, znaczy, z, wykorzystać tą z, to, że suma kątów w trójkącie jest równa sto osiemdziesiąt stopni, ale y, można już u, wykorzystać również uogólnienie tego, znaczy tego związku, które często stosujemy na fizyce, że kąty o, o ramionach wzajemnie prostopadłych są równe, czyli, czyli ramiona kąta alfa tego, patrzymy, o to ramię jest prostopadłe do tego ramienia, a to ramię jest prostopadłe do odcinka A C, czyli między A C i A B jest też kąt alfa, bo ramiona kąta alfa są prostopadłe do ramion kąta C A, C A B. I podobnie tu. Ramiona kąta beta są, czyli to ramię jest prostopadłe do tej stycznej, a normalna jest prostopadła do tej granicy ośrodków, czy między tą granicą ośrodków, czy odcinkiem A B i tą styczną jest też kąt beta. I teraz chcemy wykazać właśnie, że, bo już wiemy, że znamy prawo, prawo odbicia, że kąt padania równa jest kątowi odbicia, czy kąt odbicia jest równy jest kątowi padania. No i trzeba to tylko wykazać z, z tych trójkątów, więc zauważamy, że w, tu, przyjrzymy się trójkątowi A C B i trójkątowi A D B. No, będę chciał wykazać, że są to identyczne trójkąty. I teraz dlaczego? Zauważam, że mają jeden wspólny bok, więc jeden bok mają o, ta, o tej samej długości na pewno. Potem y, przypomnijcie sobie, że cyrklem odmierzałem długość C B i y, potem rysowałem fragment okręgu o promieniu równym właśnie A też C, C B, ale z, z tego punktu rysowałem i to był fragment tego okręgu, czyli odległość od A do D jest równa odległości C, C B, czyli mamy już drugi bok identyczny. No i mają jeden kąt identyczny, bo to jest kąt prosty, to jest też kąt prosty. I tu zapisałem tylko to, czyli mają tak jeden bok wspólny. Potem to C B, czy odcinek C B jest równy odcinkowi A D i mają jeden kąt y, identyczny, to jest kąt prosty, czyli A, A D B i również kąt A C B jest kątem prostym. No i z tego wynika, że są identyczne trójkąty, a więc również y, odpowiadające sobie kąty są równe, a więc właśnie kąt alfa jest równy kątowi beta, czy kąt y, odbicia jest równy kątowi padania. No i tu zapisaliśmy, kąt odbicia jest równy kątowi padania. No muszę się trochę napić, bo już jest chyba prawie trzecia w nocy. No dobrze.
No i teraz jeszcze tylko, żeby to w formie notatki coś zostało z tego rozumowania, więc tu trochę zapisałem. Znaczy to samo, co wcześniej powiedziałem, tylko jakoś w skrócie, żeby jakieś tam szczątki z tego zostały. Punkt A, do którego dotarła fala, stał, stał się źródłem nowej fali elementarnej, kulistej, w czasie, gdy fala z punktu C, z punktu C, dotar-, z punktu C dotarła do punktu B, fala elementarna z punktu A dotarła między innymi do punktu D. Czyli jeżeli w czasie, gdy fala z punktu C dotarła do punktu B, to w tym czasie fala z punktu A dotarła do punktu D. Powierzchnia styczna do fal elementarnych jest nową powierzchnią falową, czyli to jest ta powierzchnia styczna do fal elementarnych, D, D B. Fala porusza się prostopadle do powierzchni falowej, czyli jak już mamy tą powierzchnię falową, to wiemy, że kierunek jej ruchu jest prostopadły do niej, czyli zgodny z tym, z, z prostą A D, tak? Czyli kierunek ruchu jest zgodny z prostą A D. No i to tyle o prawie, prawie odbicia. Teraz prawo załamania. No właśnie, bo my już tu nie rysowaliśmy tej fali odbitej, żeby jakoś coś było tu widoczne jednak. A teraz właśnie część fali, czy fala dociera do granicy ośrodku, tak jak było wcześniej, i w punkcie A, punkt A staje się źródłem nowej fali elementarnej, ale część tej fali porusza się w, w tym samym ośrodku jeszcze, ale część wynika do drugiego ośrodka. I załóżmy, że fale w ośrodku tym drugim, że fala w ośrodku drugim porusza się wolniej niż w ośrodku pierwszym, czy V jeden jest większy od V dwa, czy tu się porusza szybciej, a tu się porusza wolniej. No i dokładnie to samo rozumowanie. Gdy fala dotarła do punktu A, to drugi koniec fali był w punkcie C. I w czasie, gdy fala z punktu C dotarła do punktu B, to fala elementarna, która powstała w momencie, gdy dotarła fala do punktu A, poko-, znaczy fala elementarna kulista przemieściła się już w tym drugim ośrodku. To jest fragment tej fali kulistej, ale zauważmy, że promień tej fali kulistej jest mniejszy niż długość odcinka C B, ponieważ yy, znaczy droga, przed, do, droga przebyta przez falę elementarną z punktu A do tej powierzchni falowej, czyli tu, tu lub na przykład tu, jest, była w tym samym czasie przebywana, co do, droga przebyta przez falę, drugi koniec fali z punktu C do B, ale z punktu C do punktu B poruszała się fala z prędkością V jeden większą od prędkości V dwa, z którą fala się poruszała tu do punktu D, między innymi do punktu D. Czyli, czyli przebyła ta fala, która przeniknęła do drugiego ośrodka, przebyła mniejszą drogę niż fala, która jeszcze poruszała się w tym pierwszym ośrodku. No i teraz, gdy ta, ten koniec fali dotarł do punktu B, to, to, to tu też powstała nowa fala elementarna, ale chwilowo jej promień jest równy zero. No i rysujemy teraz styczną do, do tych fal elementarnych.